Kochanie?
Klejam orzeszki.
Chcesz przykleić orzeszki, kochanie?
Mhm.
Mhm.
Żeby się dobrze trzymały.
Tak.
Mhm.
Lubisz takie zabawy?
Tak.
A nie sądzisz, że orzeszki mogą na klej się nie chcieć przytrzymać, tak?
Będą chciały.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra, a teraz pójdziemy do Lili. Cześć, Liluniu, co ty robisz? Piszesz? Dała Matysia Liluni kartkę? Co, kotku? Dała? Porozmawiaj z mamunią. Czekaj, włączymy baję, bo nie można się skupić. Powiedz kartka. Kredka. Powiesz kredka? Mhm. A powiedz tatuś.
Tato.
Pięknie. A powiedz mami.
Mama.
No, mamusia.
Mami.
Kochasz mnie? Och jej. A powiedz Matylda.
Da, da, da.
Pięknie, ślicznie. A powiedz jeszcze ciastko.
Ja tutaj dorysuję linię.
Jeszcze ciastko.
Tego.
Ciastko chcesz?
Aha.
Powiedz daj mi.
Nie.
Nie chcesz pisu już? O, wyrzuciłaś. Powiedz daj mi ciastko.
Nadam.
Daj mi ciastko.
Nie.
Daj ciastko. A chrupę, a chcesz chrupka?
No.
A kanapkę?
No. To.
Kanapkę chcesz?
No.
No dobrze, a chcesz... Poczekaj, coś ma. A chcesz pić?
No. Nie.
Powiedz nie pij, ale nie złość się, powiedz nie pić. Powiedz nie chcę pić.
No.
Dobrze, już mama idzie dać ciastko.
Tego.